JJ Band!
Sobotnie spotkanie z bluesem również dostarczyło publiczności ogromną dawkę emocji i muzycznych wrażeń. Drugi dzień festiwalu przebiegał w międzynarodowym stylu. Muzyczną podróż do bluesowych brzmień rozpoczął zespół JJ Band, po którym wystąpiła grupa Easy Rider. Punktem kulminacyjnym pierwszego Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Bluesowej Blues na Siewierskim Zamku był koncert niezwykle charyzmatycznej grupy Boney Fields and Bones Project, której wokalista pochodzi z Chicago, jednego z miast, które uchodzi za kolebkę bluesa.
Times are changing, the world is changing, you are changing, and I am changing. Everybody's changing, the world is changing on you. I think that the public response.
Zgromadzona publiczność bardzo dobrze się bawiła, a jeśli oni dobrze się bawią, to i ja bawię się świetnie.
Zagranicznym gościom bardzo spodobał się Siewierz.
I can make this castle my home.
Mógłbym z tego zamku zrobić mój dom. Miałbym tu swój pokój i toaletę, która teraz za zamkiem jest zdecydowanie za daleko. Jeśli będzie toaleta w środku, to będzie idealnie i z wielką przyjemnością tu zamieszkam.
Hello, public!
Witajcie, serdecznie wszystkich pozdrawiam i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze raz.
Festiwalu nie byłoby bez organizatorów.
Bardzo się cieszę, że nasz kolega, który jest organizatorem tego, Stasiu Wita, miał tyle siły, zaparcia, chęci, bo to jest naprawdę ciężka praca przygotować taki festiwal.
To jest próba udowodnienia, że muzyka bluesowa, czyli muzyka, od której się właściwie wszystko zaczęło, że cała muzyka rozrywkowa powstała na bazie bluesa i wszystko to, co dobre, jest związane z bluesem w muzyce. Poza tym są już tylko oberki i obertasy.
Wydarzenie to nie odbyłoby się bez zaangażowania Urzędu Miasta i Gminy Siewierz oraz Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Siewierzu. Stanisław Witta, pomysłodawca festiwalu, już myśli o następnych edycjach.
Zorganizowałem to wspólnie z władzami też, z miastem, z gminą, dzięki burmistrzowi, z tą myślą, że to będzie cykliczna impreza, że będzie tych festiwali co najmniej 30, a może i 40 i 50. Jestem przekonany, że będą coraz lepsze, bo ludzie się tak wspaniale bawili i myślę, że wszyscy, którzy byli tutaj dzisiaj, są też o tym przekonani.